Twoi aniołowie stróże mają dla Ciebie specjalną wiadomość. Dziś jest czas, aby wydobyć na światło dzienne prawdę, którą Twój duch pragnie ujawnić. Znasz już tę osobę, a to, co za chwilę odkryjesz, może wstrząsnąć podstawami Twojej percepcji. To odkrycie może być zaskakujące, a nawet szokujące, ale koniecznie je usłysz, ponieważ kryje w sobie klucz do Twojego wzrostu i oświecenia. Duch, ten wieczny płomień w Tobie, zawsze był w zgodzie z energiami i intencjami otaczających Cię osób. Dostrzega więcej, niż Twój świadomy umysł jest w stanie pojąć i szepcze, aby poprowadzić Cię do tej chwili przejrzystości. Osoba, którą, jak sądzisz, znasz tak dobrze, ma głębszą historię, ukrytą warstwę, która nie została jeszcze ujawniona. Zrozumienie tej prawdy jest kluczowe nie tylko dla zdobycia wiedzy, ale także dla postępu w podróży, w której jesteś przeznaczony. W kontaktach z tą osobą być może odczuwałeś więź wykraczającą poza powierzchowność. Być może zauważyłeś coś wspólnego, obecność lub rezonans, którego nie potrafiłeś zdefiniować. Twój duch próbował cię ostrzec, przygotowując na to, co czai się pod powierzchnią. Wygląda na to, że ta osoba nie jest tym, kim się wydaje. Twoja zewnętrzna fasada, osoba, którą prezentujesz światu, to starannie skonstruowana maska. Pod tą maską kryje się prawda, którą twój duch już wyczuł, prawda, którą należy teraz ujawnić. Zastanów się, kiedy czułeś niewytłumaczalny pociąg lub odrazę do tej osoby. Przypomnij sobie chwilę, kiedy intuicja podpowiadała ci drobne szturchnięcia, kiedy wewnętrzny głos szeptał ostrzeżenia lub zachęty. Te uczucia nie były przypadkowe, były to wiadomości od jego ducha, próbujące ujawnić prawdziwą istotę tej osoby. Twój duch zawsze znał prawdę, a teraz twoja kolej, aby ją poznać. Osoba ta nosi w sobie dwoistość, połączenie światła i cienia. Na pozór możesz sprawiać wrażenie życzliwego, hojnego i godnego zaufania. Być może okazywałeś przyjaźń, miłość lub wsparcie, ale twój duch zauważył cień, jaki niesie ta osoba, ciemniejsze aspekty jej istoty, które ukrywa przed światem.
Być może zauważyłeś niespójności w swoim zachowaniu lub momenty, w których twoje słowa i czyny nie pasowały do siebie. Być może dostrzegłeś przebłyski gniewu, zazdrości lub oszustwa, które szybko zostały ukryte. To nie były proste zbiegi okoliczności, były to pęknięcia w jego masce, chwile, w których wymykało się jego prawdziwe ja. Twój duch zauważył te pęknięcia i prosi cię o zwrócenie uwagi. Objawienie tej głębokiej prawdy niesie ze sobą lekcję rozeznania, patrzenia poza pozory i zaufania swojej wewnętrznej mądrości. Cień tej osoby odzwierciedla cień w tobie, części ciebie, których jeszcze w pełni nie rozpoznałeś i nie zintegrowałeś. Uznając prawdę o tej osobie, jesteś także wezwany do przyjęcia prawdy o sobie. Nie oceniaj tej osoby surowo, ponieważ jej cień jest częścią jej podróży, tak jak twój własny cień jest częścią twojej. Podchodź do tego objawienia ze współczuciem i zrozumieniem. Potraktuj to jako szansę na rozwój, szansę na pogłębienie swojej świadomości i wzmocnienie swojej intuicji. Twój duch chce, abyś przyjął tę prawdę, pozwalając, aby doprowadziła cię do głębszego zrozumienia i bardziej autentycznego połączenia ze sobą i innymi. Zastanawiając się nad tym przesłaniem, pamiętaj, że nigdy nie jesteś sam. Twoi aniołowie stróże są zawsze u twojego boku, oferując miłość, wsparcie i wskazówki. Niestrudzenie pracowali, aby pomóc jej ujrzeć prawdę i otworzyć oczy na rzeczywistość skrywającą się pod powierzchnią. Zaufaj ich mądrości i własnej wewnętrznej wiedzy. Twój duch zawsze znał ścieżkę i będzie nadal prowadził cię w stronę światła, bez względu na to, jak ciemna może się ona wydawać. Poświęć teraz chwilę na połączenie się ze swoim duchem. Zamknij oczy, oddychaj głęboko i poczuj wokół siebie obecność swoich aniołów stróżów. Pozwól, aby ich światło wypełniło twoje serce, oświetlając prawdę, którą twój duch próbował objawić. Poczuj spokój, który towarzyszy świadomości, że jesteś prowadzony, chroniony i kochany. Niech ten spokój ukoi twój umysł i uspokoi twoje serce. Mając tę jasność, zastanów się nad swoją relacją z tą osobą. Czego się od niej nauczyłeś?
W jaki sposób rzuciła Ci wyzwanie, zainspirowała lub zmusiła Cię do rozwoju? Zastanów się, jak jej cień odzwierciedlał Twój własny i jak to objawienie może pomóc Ci uzdrowić i przemienić. Twój duch chce, abyś postrzegał tę osobę jako nauczyciela, lustro, w którym odbijają się lekcje, których musisz się nauczyć. Ta podróż odkrywcza nie jest łatwa, ale jest konieczna. To podróż, podczas której można odsłonić warstwy, wyjść poza iluzję i przyjąć prawdę. Twój duch wzywa cię, abyś wkroczył w swoją moc, zaufał swojej intuicji i szanował mądrość, która w tobie mieszka. A w prawdziwa natura tej osoby jest katalizatorem twojego własnego przebudzenia, iskrą, która rozpali płomień twojej wewnętrznej wiedzy. Idąc dalej, pamiętaj, że każda osoba, którą spotykasz, jest odbiciem jakiegoś aspektu ciebie. Każdy jest nauczycielem, każdy jest lustrem, które pokazuje te części ciebie, które wymagają uzdrowienia, pokochania i integracji. Ta osoba nie jest inna. Jej cień jest twoim cieniem i akceptując go, możesz znaleźć w sobie światło. Słuchaj swojego ducha, zaufaj jego wskazówkom, gdyż nigdy nie sprowadzi cię na złą ścieżkę. Prawda o tej osobie może być szokująca, ale jest to prawda, którą jesteś gotowy usłyszeć. Twój duch przygotował cię na tę chwilę, a twoi aniołowie stróże są tutaj, aby wspierać cię na każdym kroku. Przyjmij to objawienie otwartym sercem i pozwól, aby poprowadziło cię do głębszego zrozumienia i bardziej autentycznego połączenia ze sobą i innymi. Wpisz Amen, aby otrzymać błogosławieństwa od aniołów. Kontynuujmy tę podróż razem, wspierając się nawzajem po drodze. Amen. Jeśli chcesz okazać swoje wsparcie, możesz przekazać superpodziękowanie o wartości do dwudziestu dolarów amerykańskich. Wpisz jedenaście jedenaście, aby odebrać tę wiadomość. Czekamy na ponowne spotkanie jutro. Niech Bóg wam obficie błogosławi.